Siema widzowie. Siemano widzowie, jestem Prixox i dzisiaj gramy w Skyblock. Ja z- przygotowałem jedną rzecz. Y, Już tutaj przygotowałem, żebyście, wiecie, się nie nudzili, jak ja to robię. I tutaj zrobiłem jakby takie zamczysko, że tutaj będzie na górze. Mam nadzieję, że wam się ten film spodoba i zostawicie pod nim łapkę w górę. Tak, i teraz robimy takie coś. Sorry widzowie, że ten, ale że tak w ogóle tak z dupy to wyjąłem. <laughs> Sorry, że tak ten, ale dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A jedno mi zostało. No dobra, to to jedno damy tu, tu i tu. Ej, ładnie to wygląda, szczerze. Szczerze? Tylko tutaj by się przydało usunąć to. Pyk. Aha, ja tego nie mogę chyba zniszczyć. No dobra, niech tak zostanie. A mam pomysł, jak to jakby zagrodzić, żeby tego nie było widać. Dobra, tyle powinno starczyć. Pyk, pyk. I dobra, lecimy. I tu, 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 tu. I to tak po prostu. Aha. To będzie się tak stawiało. No trudno. Niech będzie i tak. Tu zniszczymy. I tutaj raz, dwa. Raz. Nie, zabrakło mi jednego, serio. O, dziękuję. I pyk. Dobra, lecimy. Bu, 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 bu. Okej, no i w sumie spoko to wygląda. Jeszcze mam jeden pomysł, który może się uda, powinien się udać. Wystarczy po prostu ściąć to drzewo do końca i jeszcze jakieś. I to w sumie by było na tyle. Mm, dobra. Okej, tutaj w ogóle zasadzimy drzewo. Mm, Teraz zrobimy te deski. Pyk, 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 pyk. No i lecimy. Mm. Aha, to będzie latać. No dobra. Takie fajne, latające. No spoko. Spoko będzie. Pyk.
Pyk, pyk, pyk. I lecimy. Teraz stąd nie da się jakby wyjść, bo jeżeli ktoś będzie kogoś do- gonił, ale tutaj nikt nie może chyba go dołączyć, no to mm, no nie masz jeszcze, nie ma szczerze ucieczki, no bo jak? Tutaj tego nie przeskoczysz. No to są jakby dwa bloki, tylko tutaj nie ma. Wiecie, ale to powietrze to jakby jest blok, jakby. Wiecie, o co mi chodzi. Właśnie tak. I widzowie, jestem kolekcjonerem. Jestem kolekcjonerem jednej rzeczy, która jest zwana, która się nazywa na B. Jest nią barszcz. O, widzowie, widzicie, ile tego mam? No dużo. Także teraz sobie jego zjemy. I widzowie, robimy pyk. Myślę, żeby coś tu dorobić. Hmm. Tak, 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 tak. Pół, pół. I wy macie pytanie, czy ja się boję, że umrę. Nieważne. Nieważne, czy umrę. No, szczerze mam to gdzieś. Ale dobra. I... Hmm. I jeszcze jedna rzecz. Jedne. Kurde, nie zasadziłem tych buraków. Okej. I teraz robimy drzwi. Pół płytkę. Hmm. I już. Hmm. Pyk. Tutaj musimy dać na pyk, tak. Damy tutaj. I tutaj jeszcze nie... O, możemy. Okej. Jeszcze. A tutaj sobie damy. Zrobimy takie pyk, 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 pyk. Pyk.
Dobra, poczekajcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Poczekajcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, cztery. I to jeden, dwa, trzy. No to tutaj, tutaj i tu. Okej, o tak to będzie wyglądać. Ups. Pyk, pyk. Brakuje mi jednego drewna, co nie? Tak. Ogarnąłem to. Zrobiłem tutaj, wiecie, taką półpłytkę jednak zrobiłem. Tutaj zrobiłem, wiecie, i sufit ten zrobiłem. No bo wiecie, ten... Au, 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 co mnie biło? Ej, chwilę. To mnie bije? Czekajcie, bolało mnie. Czekajcie. Ale nie wiem, widzowie, to w sumie by było na tyle w tym odcinku. Zrobiłem takie ładne jakby domek latający czy coś. I narka!